Witam, witam, ben, ben, tego typu. Tutaj coś wam pokażę widzowie fani tego typu, ale poczekam na was. Ojeju, zimno jest, łopapem tego typu. Ale coś wam pokażę, widzowie fani, ale poczekam na was, żebyście odsłuchali tego typu. Żeby nie było. Poczekam na was, widzowie fani. Sobie poczekam. Jak tam u was w ogóle? A jak właśnie takie moje odczucie, jakie jest wasze odczucie w kierunku Azbesta? Azbesta, który non stop kłamie, powtarza się i wciska kity wszystkim dookoła. Oprócz mnie, bo ja po prostu nie wierzę w jego historie, które chce mi wbić do oczami, bo mam to w dupie po pierwsze, a po drugie to jest kłamstwo na kłamstwie. Chłop wchodzi z kłamstwa do kłamstwa. Zamiast się postarać, to wchodzi z jednego kłamstwa, wchodzi do drugiego, trzeciego, czwartego. Wy, widzowie fani, już wiecie dokładnie o nim wszystko od A do Z, jaki on jest, co on w przeszłości zrobił, jakie świństwa porobił, jak robił z nami, pomagał nam robić streamy, te inne rzeczy. I właśnie tu chcę, widzowie fani, właśnie puścić coś ciekawego, bardzo ciekawego, widzowie fani, żebyście o tym wiedzieli. Jak to posłuchałem, aż pompa. Z tego mam pompę, normalnie pompę. Ten chłop to naprawdę ma nie po kolei w łbie. W łbie to ma nie po kolei. W łbie to w ogóle nic nie ma po kolei. Weź wyślij mi tutaj. Tutaj na Messengerze już mam opcję co i jak. Jak mogę to tutaj powłączać. Wyślij mi tu. Jak możesz mi.
Bo ja tu mam możliwość, bo już znalazłem sobie opcję, to weź mi tutaj. No dobra, widzowie fani, zaczynamy. Teatrzyk. Cyrk z małpą.
No przecież kurwa nie kłamałbym was, dajcie spokój, no przecież to jest moje studio, mówię poważnie. Jak w Belgii wcześniej mieszkałem, to zajmowałem się belgijskim hip-hopem i belgijskim rapem tego typu. Kręciliśmy tam teledyski, muzykę robiłem, sprzedawałem, wiecie, bity i inne rzeczy tego typu. A teraz całe to studio przewiozłem do Polski. No i zresztą zobaczycie, niedługo będzie nasz teledysk wychodził, mój i Kwinta. Będzie zrobiony profesjonalnie. Mamy zamiar wydać na niego około 10 tysięcy złotych. Tego typu.
Kto odsłuchał, to odsłuchał. Dokładnie, widzowie fani, usłyszeliście, że on niby mieszkał w Belgii. A coś wam skomentuję, bo już tu kłamstwo na kłamstwie poleciał. Od tego zacząłem, że on mieszka w Kielcach. Zameldowanie jest w Kielcach ma. A do Belgii jeździł do pracy. Od tego zacząć, nie miał nigdy styczności. Hip-hopu ani nic. Ja wiem, że Azbest i Quinto razem współpracują, bo to ze strony FFT, od tego zacząć. Quinto i Azbest, Mary, Jagoda, inni. To są wszyscy z FFT. Następna wiadomość.
Dobra, słuchajcie, wiecie co? Dobra, już kończymy ten temat. Teraz jest bardzo, bardzo ważna informacja do Was, ponieważ właśnie wpłynęły na konto firmowe pieniądze, te 30 tysięcy od Quinto i chciałem to właśnie podzielić.
Łopatę.
Chciałem podzielić się z Wami tymi pieniędzmi, bo tak naprawdę wiecie, no, należy Wam się za to, że dajecie łapki w dół, za to, że zgłaszacie kanał, za to, że zgłaszacie fanpage'a tego typu, prawda? Za pisanie głupich komentarzy. No muszę wam po prostu porobić przelewy, także napiszcie albo do mnie, albo do Stracha. Najlepiej do Stracha napiszcie, wiecie, bo on ma więcej czasu wolnego i on będzie wam robił przelewy za hejkowanie tego typu. Pozdrawiam, Bęc.
Słyszeliście, co za dureń chce przekupić ludzi. To trzeba być jełop tego typu. I on niby tyle ma pieniędzy. <laughs> Fajna bajka, Azbest. Piękna bajka. I zajebisty timing robisz. <laughs> Jeszcze raz odpuszczę jedno. Jeszcze raz. Łobaben. O kurde. Dobra. Jeszcze raz. Łobaben. Łobaben.
Dobra, słuchajcie, wiecie co? Dobra, już kończymy ten temat. Teraz jest bardzo, bardzo ważna informacja do was, ponieważ właśnie wpłynęły na konto firmowe pieniądze, te 30 tysięcy od Quinto i chciałem to właśnie podzielić.
I to trzeba być po same dekle.
Chciałem podzielić się z wami tymi pieniędzmi, bo tak naprawdę wiecie, no, należy wam się za to, że dajecie łapki w dół, za to, że zgłaszacie kanał, za to, że zgłaszacie fanpage'a tego typu, prawda? Za pisanie głupich komentarzy. No muszę wam po prostu porobić przelewy, także napiszcie albo do mnie, albo do Stracha. Najlepiej do Stracha napiszcie, wiecie, bo on ma więcej czasu wolnego i on będzie wam robił przelewy za hejkowanie tego typu. Pozdrawiam, Benz.
Od tego zależy, że jest niezłym zjebem tego typu. Następna informacja.
No przecież kurwa nie kłamałbym was, dajcie spokój, no przecież to jest moje studio, mówię poważnie. Jak w Belgii wcześniej mieszkałem, to zajmowałem się belgijskim hip-hopem i belgijskim rapem tego typu. Kręciliśmy tam teledyski, muzykę robiłem, sprzedawałem, wiecie, bity i inne rzeczy tego typu. A teraz całe to studio przewiozłem do Polski. No i zresztą zobaczycie, niedługo będzie nasz teledysk wychodził, mój i Kwinta. Będzie zrobiony profesjonalnie. Mamy zamiar wydać na niego około 10 tysięcy złotych. Tego typu.
To ci coś powiem. Chyba w snach zrobisz ten klip. W snach zrobisz tego typu. Azbest z Quinto. Obydwaj się debile złączyli i tutaj małpy w zoo udają. Obydwaj. <laughs> Widzicie? Widzowie fani? Obydwa małpy w zoo są. I się rajcują. Jeden się rajcuje pieniędzmi, a drugi się rajcuje tym, że studio ma niby. Swoje studio. <laughs> Jak to jest studio u Quinto TV. <laughs> Jak chcesz teledysk, to ci podpowiem. Zrób jako disco polo. <laughs> 10 tysięcy, kurde. Trzeba być zjebem. Jak ty, Azbet. <laughs> Jezus. No właśnie, jak masz pieniądze, to come on. To może oddaj za donaty, złodzieju. Jak się chwalisz, że masz pieniądze, 10 tysięcy, to poproszę. Come on. No. No co? No. A miałeś, słyszałem, że masz na to godzina, już godzina niedługo, tuż, tuż i jakoś nie widzę twoje studio z twoim wizerunkiem. O, znowu ci rozwaliłem. Gdzie jest twoje studio z wizerunkiem twoim? Tak jak ja jestem. Łobaben teraz, tak? To się schowałeś w grupie Tany AFFT i tam sobie buszujesz, bo się wystraszyłeś, chłopie. Obydwaj, kurwa, małpy w zoo, Kwinto i Azbet, oni się nadają, kurwa, do mielenia mięsa tego typu i oni chcą jakiś klip zrobić. Zróbcie klip na Disco Polo lepiej, bo na to was stać tego typu. Zobaczcie, ja tu sobie rymuję tego typu. Azbet, co ty pierdolisz? Pokaż swój wizerunek i swoje studio na żywo lub tak, żeby widzieć twoją twarz. Czego się boisz? Takiego cykorka masz, tego typu, rozwalam cię i nie wiesz, co ty mówisz, że już zaczynasz tu wałkować o tym samym, tego typu, masz na to godzinę, zaraz godzina minie, a ty nic, bo chuja, bo spierdoliłeś do grupy dane AFT, tego typu, żeby tam się schować i przeczekać tą godzinę niby tego typu, a ja cię rozpierdalam w pizdu, zobacz jak ja jadę sobie, a ty co, taki kozak? Chuj, nie jesteś kozakiem, jesteś dupą jak twoja żona dziwka tego typu, sorry, że tak mówię, ale taka jest prawda, bo już zaczyna mnie to wkurzać, że ty se tu jaja robisz tego typu, ale dzięki za to, że robisz zajebisty mi fame, tego typu, lajki idą na moim fanpage'u, inne rzeczy tego typu. Zaczynam być górą, a ty dołem, bo się powtarzasz, zmień płytę, bo ta płyta twoja jest zrysowana, albo nagraj to jeszcze raz, bo ta płyta jest taka zjebana, że lepiej nie mówić jak ty zjebany z twoją całą rodziną tego typu bęc. No i co?
Game over. Dzięki, Aspect. Zrobisz mi fame. Dzięki. Dzięki, dzięki. Tego typu. Zajebisty fame mi robisz. I to się liczy. Coraz więcej ludzi za mną jest. A ciebie to na ostro puścić w łeb. Kula w łeb. I byś zdychał. Chłopie. Kręć dalej, to nikt cię nie będzie już w ogóle lubił i słuchał. Taka jest prawda. Bam, bam. A wy, widzowie fani, dziękuję za to, że oglądacie, wspieracie, lajkujecie, to, że wreszcie zaczynacie widzieć, jak on kręci z kłamstwa do kłamstwa wchodzi. Z jednego gówna wchodzi do drugiego, z drugiego na trzeciego, trzeciego na czwartego gówna. I w tym samym gównie siedzi. I będzie siedział, bo nie umie, kurwa. Ten pajac zrozumiał, że i tak ludzie są za mną, nie za nim. No ale trzeba być pojebem jak on. Bęc.